Popularny fizyk z Uniwersytetu Harvarda Avi Loeb planuje ekspedycję na Pacyfik w poszukiwaniu pierwszego międzygwiezdnego obiektu, jaki znalazł się na naszej planecie. Gra jest o niemałą stawkę, a naukowiec zorganizował w Papui-Nowej Gwinei poszukiwania o łącznej wartości półtora miliona dolarów. Mowa tu o fragmencie obiektu odkrytego w dwa tysiące dziewiętnastym roku i zidentyfikowanego jako pierwszy odkryty meteor międzygwiezdny, a więc słynny obiekt Oumuamua. Ekspedycja będzie poszukiwać fragmentów tego obiektu na głębokości prawie dwóch kilometrów na dnie oceanu. Przeszukany zostanie obszar o łącznych wymiarach dziesięć kilometrów na dziesięć kilometrów. Jest to całkiem sporo, mając świadomość tego, że jeśli byłby to meteoryt żelazny, to fizyk może poszukiwać tam około tysiąca fragmentów większych niż milimetr. Jak myślicie, czy badacze natrafią na coś niezwykłego?